Puszczane. Widzę, że trenerka ma lekki obrzęk płuc. Teraz ktoś inny będzie pomagał. Proszę bardzo. To już jest inna wersja. Tego jeszcze nie widzieliśmy. Tylko zawodniczka musi się spieszyć, żeby koń jej na plecy nie wskoczył. Bo jak zostanie w skoku, to może mieć na sobie rumaka.
Nie? To Nawara by do tego pasowała, wiesz? Pójdziesz przed nią z kawałkiem bułki, wskoczy kurwa wszystko.
Teraz musisz przyspieszyć dwie fule przed skokiem. Ale jak na razie elegancko, może to jest metoda. Jak ktoś nie ma więcej koni.
Ona ma marchewkę na tyłku przyszytą. Przez to ten koń za nią idzie.
Oblała się sokiem z babki. Siadaj na kolano.
Ty, ale jakby tak nie przeskoczyła, by tak kurwa. A koń tak po niej szybko leciał.
Ona jak nie będzie skakała, to on nie będzie skakał.
Tak?
A teraz tak,
Duży zakręt. Musi być ostry najazd na szóstkę.
Niech se na język nie nadepnie to.
Teraz musisz przyspieszyć trochę. Hacele mogłaś sobie wkręcić.
Zajechana koń poślednia.
Aha, stoper no zatrzymałem na zawodniczce, zasugerowałem się trochę. Ale